Siemanko, witam w kolejnej części naszego uzbrojenia, zbierania naszego uzbrojenia do Hemy. Dzisiaj przyszła nowa paczka. Teraz pokażę wam, co to jest. Jakoś nieładnie zapakowane. Dobra, pierwsza rękawiczka. A co to, jakiś zestaw naprawczy? O Jezu. Widać? Śrubeczki, kółeczka, nakręteczki, nity. Ile tego jest? To to chyba często się psuje, skoro tyle tego jest. Jest piękna rękawiczka.
Gürcistan'da hatırlayacağım.
Do Hemy, tu jest druga. Teraz przymierzymy, czy w ogóle pasuje, tylko zdejmę zegarek
Sen bana ne diyecektin?
i pierścienie. Dobra.
Zaczęła się szykować.
Ja spróbuję.
Abyś nie spóźniła się do
O! Wciągnie się. Jest. No kurwa. Powiem wam, że że leży super. Jestem jak Lord Vader. Dum, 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 dum.
Temat zamknij protokół.
Jak? Pokaż to zbliżenie. Ruchome płaty. To są ruchome. No powiem wam, że kurda, trochę duże ręce mam jak Hulk. Nie jak Hulk, tak, jak ten Hulk. Hulk być zły. Czekaj, wezmę miecz.
Demir.
To szaleństwo.
Aynur.
Ainur ma rację.
Kalamam burada.
No zobaczymy, czy pasują do miecza. Nie no. O Jezu, ale ciężko. Powiem wam, że jest sam raz. Są duże.
Başkası
Na potęgę posępnego czerepu mocy przybywa. <laughs> To się wytnie.
Mm.
Ale ogromnie wygląda ta ręka w nich, nie?
No. Okej.
Ciężko się zgina. Ale fajnie, bo jest wszystko ruchome. Każdy jeden szczebelek jest ruchomy. Mm, nie będzie boleć. Ale trzyma się, trzeba się przyzwyczaić, żeby trzymać. Dobra, no jak je przetestuję na treningu, to wam powiem, jak, jak działają, czy są wytrzymałe i na razie tyle
Herkesin umurunda değil.
w temacie.
Dzięki za oglądajcie, za oglądanie, oglądajcie dalej, subskrybujcie, żeby oglądać dalsze nasze rozwijanie się w rycerstwie i w innych takich sztukach walki.
W ogóle mnie